Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jak się mamy dzisiaj? Miło Państwa widzieć ponownie w komplecie. Proszę Państwa, dzisiaj wydarzenie bez precedensu, albowiem nastąpi wyjątkowo brutalny gwałt, tym razem na pani Steni Kozłowskiej. Przypominam Państwu, była taka piosenkarka, ona jest cały czas, z tym, że troszkę nieczynna, aczkolwiek przebojów wylansowała co niemiara, no było to jakiś czas temu. Nie będę długo ględził, ponieważ niech w tej sprawie, w sprawie piosenki i tego gwałtu wypowie się pan Plus. Proszę.
Daj, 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 nie odmawiaj, daj. To, co masz socjalnego, daj. Daj parę stów, żeby zamknąć mi ryj. To tak niewiele jest, a jakże miły gest. Daj, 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 nie odmawiaj, daj. Nie dasz mi, powiem ci bye, bye. Ach, przekup mnie, bo jak nie będę rad wypiąć na ciebie zad. Wcale mnie nie dotyka, że to szmal podatnika. Ja potrafię tylko brać, bo przywykłem do roszczeń. Jak mi nie dasz, to oszczę ciebie i tę twoją brać. Daj, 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 nie odmawiaj, daj. Urna tuż, a się kończy maj. Nie chcesz, by na łbie pojawił się guz. Daj mi kolejny, daj mi kolejny, daj mi kolejny. Plus.
I w ten błyskawiczny sposób dotarliśmy do imienin, ponieważ dzisiaj mamy czwartek, 25 maja i imieniny obchodzą Grzegorz i Magda, a także Althelm, Beda, Bożysław, Dionizy, Heladia, Heladiusz, Imisława, Leon, Leona, Marcjanna, Marcjusz, Wenerant i Zenobiusz. I wszystkiego dobrego kochanemu Państwu składam życzenia. Przypominam, moi kochani patroni, że was I love you. Naprawdę. Z dnia na dzień coraz bardziej. Nietypowe święta. Dzisiaj mamy Dzień Dziecka Zaginionego, Dzień Stemplarza, Dzień Piwowara, Dzień Ręcznika, Dzień Weterana, Dzień Wyzwolenia Afryki i Dzień Królewny. Oj, moje królewny kochane, całuję was mocno. Na koniec gra półsłówek chyba Basia B., nazwisko znane redakcji, przysłała mi tę grę i ona będzie a propos dzisiejszego odcinka.
Jurny Darek. Bardzo Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. Aha, jeszcze jedna rzecz. Pan Jan przysłał propozycję, że ponieważ on słucha wieczorami, ogląda nasze odcinki, żeby sugerować, jakie imieniny będą jutro. Więc ja pozwolę sobie przypomnieć Państwu, że jutro będziemy mieli Ewelinę, Filipa i Paulinę. To tak z najpopularniejszych. Całuję, do zobaczenia, pa!